S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Brakowało nam na pewno, szczególnie z przodu, dobrych rozwiązań, bo w paru sytuacjach wychodziliśmy z przewagą gdzieś na tym trzydziestym metrze od bramki i tutaj właśnie jest potrzebna jakość gdzieś, jedno podanie, nie wszystko, nie wszystko takie przewidywalne i to jest coś, co na pewno się rzucało, coś, co się rzucało i można to było zauważyć. To natomiast zrodziło, że zamiast my iść i mieć sytuację, odkrywaliśmy się i gdzieś tam prowokowaliśmy przeciwko naszemu zespołowi sytuacje, które miały Wigry. Myślę, że po raz kolejny dobrą zmianę dał Bartek Olszewski i to tak naprawdę w ciężkiej, po pierwsze wchodził w ciężkiej sytuacji, rzucamy go raz ze skrzydła, później kontuzja Majka Karwota wymusiła, że musiał wejść na lewą obronę, grał na Kądziora, ale wywiązał się z tego, wywiązał się z tego bardzo przyzwoicie. Natomiast y, można nam zarzucić oczywiście, tak jak prędzej powiedziałem, wybory, jakość, rozwiązania na boisku. Natomiast myślę, że tym moim zawodnikom młodym nie można zarzucić ambicji, chcieli. No nie wychodziło y, tak, jakbyśmy to wszyscy chcieli y, i, i tego na pewno brakowało. Dziękuję bardzo.
No muszę powiedzieć, że bardzo duży niedosyt towarzyszy nam w szatni, jeżeli chodzi o to spotkanie, bo y, kulturą gry, takim sposobem, pomysłem uważam, że przewyższaliśmy dzisiaj Górnik Zabrze. Y, Chcieliśmy przede wszystkim i taki był cel, żeby od początku postarać się przejąć inicjatywę, y, przejąć kontrolę nad y, tą strefą środkową boiska. Y, Uważam, że w większości tego meczu właśnie to się nam udawało i stworzyliśmy naprawdę trzy znakomite sytuacje, których przynajmniej jedna powinna zakończyć się bramką. Sami też niestety w końcówce sprowokowaliśmy do sytuacji cztery na dwa. To był taki właściwie jedyny moment, gdzie Górnik mógł się w tym spotkaniu pokusić o strzelenie bramki. Natomiast cieszę się z tej realizacji, konsekwencji, przede wszystkim jeżeli chodzi o stałe fragmenty, bo tu uczulaliśmy zespół. Wiedzieliśmy, że to jest bardzo silna strona Górnika Zabrze i, i tutaj, tutaj na pewno dużo nad tym pracowaliśmy i byliśmy przede wszystkim konsekwentni, przeciwdziałaliśmy temu. Tak jak mówię, duży niedosyt, bo przyjechaliśmy tu, nie ukrywam, z zamiarem zdobycia trzech punktów, ale tak jak mówię, liga dla nas dalej trwa, więc, więc tutaj meczy jest jeszcze sporo i dalej chcemy się liczyć o walce tutaj o te najwyższe cele. Dziękuję bardzo.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.